Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Pan Bartosz, a to kolejny odcineczek z naszej serii pod tytułem Polski Rolnik. I co na samym wstępie zostawcie łapkę w górę oraz hashtag siewy, a ja przypnę wam serduszko. I dzisiaj tutaj na odcineczku będziemy robić no normalnie alpejskie kombinacje. Dlaczego? Dlatego, że stwierdziłem, że na połowie tego pola, co mamy tam, o tam o, e, spróbuję zrobić uprawę uproszczoną, czy jakoś tak, bezorkową w sensie. Bo tam była talerzówka, teraz jeszcze pojadę tym agregatem e, i będziemy sobie siali w późniejszym etapie odcinka. Zobaczymy, porównamy sobie na jednym polu jakby jak wychodzi z orką i bez orki. I to wszystko w dzisiejszym odcinku zobaczycie. Ale zanim ruszymy, to ja tutaj e, wsadzę woreczek ze zbożem do betoniarki, niech się miesza z zaprawą w tym czasie, co będę agregatował. Kurde. O. Eee, czekajcie. Weźmiemy sobie. Ja wiem, że pszenica nie jest tu przyjmowana. Jak myślicie, nie pęknie? Rzucę go tu. O kurde. W realu to by pękł chyba. Weźmiemy go sobie. Eee, I cyk do betoniareczki. O. Eee, w sumie nie wiem, czy się jeszcze jeden zmieści, zobaczymy. Będą się dwa zaprawiały najwyżej. No. Wiecie co, ja to chyba wczorajszy, bo po drabinie nie umiem wchodzić. Ale już dałem radę. E, zawsze to troszkę taniej swoje zboże zaprawiać, niż jakbym miał e, jeździć teraz kupywać gotowy materiał siewny. Fakt, że na pewno byłby on <laughs> trochę lepszej jakości niż tutaj u mnie, ale jakoś sobie poradzimy i bez tego. O. Dobra. To może jeszcze jeden wejdzie, zobaczmy. Nie, już je, jeszcze jeden nie wejdzie. Raczej. I bierzemy to. Wlewamy tam, że tak powiem. I tutaj niech się dzieje magia. Powinno działać, działa. Elegancko. Niech tu się kićka, a ja w tym czasie sobie, yy, bo tutaj już testowałem poza odcinkiem, jak to ten materiał wychodzi. No ładnie, jak widzicie, zaprawione jest wszystko. Więc teraz wsiadamy sobie do Władimirca i lecimy. E, tylko pół pola tam tak zrobię. Mówię, w ramach testów. E, zastanawiałem się, czy tutaj nie zasiać, ale stwierdziłem, że tutaj nie. Tutaj i tak będę jeszcze musiał agregatem przeczesać. Łe, prawie na centymetry. Tutaj i tak będę musiał na wiosnę albo jakimiś bronami, albo coś przelecieć, dlatego że trochę krzakami zarosło. Będzie się trzeba tego pozbyć. Muszę opryskiwacz kupić, bo te chwasty no są uciążliwe już. Szczególnie w takim, w takim etapie jak ja. Że wiecie, że te maszyny są małe, ta orka nie jest zbyt głęboka, no i te rośliny niepożądane, niepożądane mają w miarę łatwo później. A ta workownica dalej tu stoi. <laughs> Chyba tu zostanie do następnego sezonu.
Czekajcie, którą połowę bym ja chciał wziąć? Powiedzmy, że... Nie, powiedzmy, że tamtą. Bo tutaj jak będę orać musiał czy coś, to będę musiał posianym jeździć, a tutaj już będę miał, że tak powiem, yy, no, będę miał spokój z tej strony. Tutaj talerzówka wjechała, na część pola też wjechało wapno. No mniej więcej jest wszystko te same warunki, więc yy, zobaczymy. Przejadę sobie kilka razy. No to w ramach testu będę miał mniej do orania, co nie? Talerzówka, tutaj trzy rzędy tych, trzy rzędy zębów plus yy, wałki, plus jeszcze w siewniku myślę, że w miarę to tam te redlice ogarną yy, i bronki zasypią to wszystko ładnie. Yy, chcę przetestować, czy naprawdę opłaca się orać, czy nie jest to zbędne. Fakt, że no te pole nie wygląda tak dobrze, nie będzie wyglądać tak dobrze jak po oraniu, ale to tam wiecie, wygląd to najmniejszy problem. Też trochę żal mi mieszać, worywać wapno, co nie? Bo jak te wapno tutaj poszło, no to jak ja teraz woram w ziemię z powrotem, to nie wiem, czy one w tym roku by jakieś tam różnice dawało. Trochę zrobiłem głupotę, bo powinno się na przykład właśnie poorać i po oranym dopiero dać, później tylko sprężynówko tutaj sobie ładnie to yy, fajnie sobie to sprężynówko już rozrobić, wymieszać, o tak opowiem. Mam nadzieję, że mnie słychać dobrze. E, I powiem wam, że znowu nagrywam odcinek tak w sumie troszkę na szybko, dlatego że jest godzina coś koło trzynastej coś, trzynasta, nie mam telefonu przy sobie, bo się ładuje, no ale trzynasta dwadzieścia trzydzieści, a na piętnastą jestem umówiony na, że tak powiem, ki-, kulig. Wiecie jak to jest, wiecie jakie są klimaty tego kuligu. Będzie fajnie, myślę. Myślę, że coś się na pewno też zje, wypije, oczywiście soku z gumi jagód i w ogóle. Pewnie jak wy to oglądacie, to ja już jestem na tym kuligu. Życzcie mi, żebym nie szedł po rowach. E, no ale tak nas wzięło i ze znajomymi stwierdziliśmy, że czemu by nie zrobić. Przejadę jeszcze sobie raz. Myślę, że będzie git. Ogólnie też będę siał... A chyba, że nie- zobaczymy w sumie. Chyba że na jednej stronie posieję sobie teraz pszenicę, a zostawię sobie taki mniejszy pasek na te ziemniaki. Tych ziemniaków za dużo to też nie chcę. W sumie mógłbym jeszcze raz przejechać i resztę zostanie na ziemniaki, na wiosnę się posadzi i tyle. Ludzie tak często robią, że na jednym polu mają na przykład całe pole pszenicy, a tam kawałek ziemniaków, jak tylko dla siebie. W miarę, w miarę prosto mi wyszło. Oczywiście nie jakoś idealnie, ale jest w miarę git. No, przejdziemy sobie jeszcze w tamtą i z powrotem i lecimy posiewnik. E, część pszenicy będę siał teraz, część pewnie na wiosnę. Zobaczymy jeszcze.
Ale chyba raczej tak. Już myślę, że następny odcinek to będzie albo zimowy, albo przedzimowy. Bo w zimę na pewno jakieś odśnieżanie się zrobi. Eee, co jeszcze tutaj ciekawego mogę zrobić? A, sprzedaż zbóż. Tej pszenicy, resztki trzeba posprzedawać. Co mi tam zostało. No trochę jednak krzywo wyszło. Czekajcie. Sobie takim półprzejazdem pojadę. Ale tak mówię, na ziemniaki to tam siów to. Dobra, powiedzmy, że w miarę prosto jadę. Teraz jak pojadę z kabiny, to na pewno będzie krzywo, ale trudno. Jakoś tam sobie poradzę. Dzisiaj taki myślałem, że dłużej mi to agregatowanie zejdzie, jednak Rusek sobie daje radę. No fakt, że w miarę szybko jeździmy, bo piętnaście na godzinę prawie. Ale jest dobrze. Wczoraj wam powiem, że dawno samochodem nie jeździłem. Wczoraj yy, wsiadłem w samochód, co nie? I na tym lodzie, tak jak u mnie na wiosce, nie podśnieżane ani nic. To jest ciekawe. Fakt, że przód napęd w miarę dobrze, dobrze się trzyma, nie, nie mogę narzekać, co nie? Jakoś tak próbowałem kilka razy bokiem wejść, to tylko raz mi się udało. Fakt, że ja jakoś nie byłem zdeterminowany, żeby to zrobić, bo jednak pierwsza zima moja, więc na razie nie chcę mieć wypadku. Nie wiem, na razie chcę się nauczyć jeździć, że tak powiem. Ale no, w... jeszcze tak na tych, wio- na tych drogach, gdzie tam widać, że tych kilka śladów jest, to jeszcze w miarę. Bo tam i troszkę coś tam ten pług pięć dni temu to musnął i w ogóle wiecie, o co chodzi. Ale jak pojechałem na drogę, na której były dwa ślady, no to wam powiem, że... A i jeszcze zakrętów co dziesięć metrów zakręt. To tak powiem wam, że tam czwórkę jechałem szybciej, nie, nie? To czterdzieści pięćdziesiąt na godzinę. Mówię, nie chcę się walić gdzieś zaraz. O dobra, Władimircem. Teraz na dwa ciągniki to elegancko idzie. Sobie poza odcinkiem przygotuję, co trzeba. Zestawy sobie pospinam. Jeszcze to się kręci. Dobra, wyłączmy ją. I sobie zasypmy. Elegancko tu wchodzi to wszystko. No i fajnie. Myślę, że tyle starczy nam, jak nie, to najwyżej się jeszcze przyjedzie. Zarobi tego. Ludzie, nie piszcie, ja nagrywam odcinek, teraz się do mnie nie pisze. A znając życie, napisali na grupie i zaraz będzie spam. Zaraz bym taczkę przetrącił. Ej, ja nie wiem, czy ja to bramą to wyjadę. Nie, no powinienem na styk. O, ale i Saria już do tego ciągnika myślę, że bardzo fajnie to pasuje. Jest tak może mniej polska jak zwykle, ale, ale fajny zestawik według mnie.
E, też co wam powiem. Szykuję już serię powoli z Ziutkiem. Ja już swoją część modpacku praktycznie mam skończoną. No i myślę, że będzie giga fajna. W sensie klima-, klimacik będzie fajny, myślę. Taki polski, będzie to seria po prostu, że sobie ee, gramy na luzie, wiecie, bez, bez żadnego ciśnieniowania na zarabianie, na jakieś ten. Tylko tak, o, mamy jakieś tam maszynki, co nie, co nam się podoba i, i ogień. O, luks. To sianie to już w ogóle minuta, dwie i będzie zasiane. To tutaj to nie, nie ma to tamto. Zobaczymy sobie, jak to tam wychodzi. Jak widzicie, no tutaj w miarę, w miarę, to nie wiadomo, nie to co to talerzowe, ale to też trochę <laughs> lepsze niż Poznaniak. No ale ładnie tutaj sobie widać niby gdzie są te, ale bronki sobie radzą. W miarę jest git. Wiecie co? Yy, czekajcie, jest tu ten wskaźnik? Jest, ale nie wiem, czy on działa tak szczerze. Zobaczymy w sumie. No tutaj z tej jednej strony trochę mniej nasypane jest, najwyżej się przyjdzie, rynko przygarnie. Ale nie, starczy na luzie, patrzcie jak to wolno schodzi. Więc, yy, a tu są dwa, trzy przyja- dwa przejazdy w koło i będzie zasiane. Dobra, a żebym brony miał jeszcze dzisiaj? Muszę pożyczyć brony, bo kultywatorem to tam mi się nie opłaca ryć już po tym gruberze. Bronkami sobie tylko przelecieć, te chwasty powyrywać. Eee, bo zarosło troszkę. I, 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 i będzie ogień. To bym sobie już dzisiaj posiał może i tam przy domu, co nie? Ten hektar, czy ile tam jest. A i też czeka mnie jeszcze sprzedawanie ziemniaków, ja zapomniałem. Ale to też jeszcze trochę do tego czasu. Ej, ale ta góra jest zdradziecka dla każdego ciągnika, nie? Stoi ciągniki sobie pod tą górę. Tak jak ostatnio rozrzutnikiem jechałem z tym. Trochę wilgoci złapało. Wtedy co ten ostatni rozrzutnik tam został poza odcinkiem. To przywiozłem go tutaj. To wam powiem, że Władimircem bym go nie pociągnął, nie? Już tym, tym ledwo tam dobie- z biegami to na sam dół schodziłem. Ale jakoś pomału wjechał. A Władimircem nigdy w życiu. Bym nie dał rady tu pod, podskoczyć. Dobra. Do góry. No i co, w tamto i z powrotem. Ile <laughs> mamy chociaż odcinka? Mamy te dwanaście minut, no to zanim zjedziemy, zanim ten, to piętnaście będzie, myślę.
No taki dzisiaj krótszy odcineczek. E, teraz wziąłem sobie za cel, żeby właśnie tak bardziej na tych odcinkach coś się działo, żeby jakieś tam dwie roboty były czy coś. Bo cały czas jedna, no to się znudzi. A tak to jak coś tam na się robi raz, y, czy agregatujemy, zaraz siejemy i w ogóle, to tak troszkę ciekawiej według mnie. Możecie pisać, co na, o tym sądzicie. A wam powiem, że wywaliło tych kamieni teraz. Przydałoby się... No ale ja, czym ja będę to zbierał? Jak nie, to trzeba Juśka zawołać i będziemy zbierać. <laughs> Na dwukółkę. Dobra. Jestem ciekawy, co to by się działo, jakby takim siewnikiem od razu zasiać, tak jak tutaj, potalerzowanym i ten. Myślę, że dużej różnicy by nie było. W sumie ten agregat co, no trochę, trochę bardziej jeszcze to ziemię zruszył, ale kiedyś trzeba przetestować. Zobaczymy, jak to wyjdzie. No w sumie zostało teraz akurat na te pole przy domu. To nie wiem, może zaraz pojedziemy, zasiejemy. Bym pojechał, zobaczył, co to się będzie działo, jakbym siewnikiem w te chwasty wjechał. Ale troszkę... Troszkę się boję, żeby mi tu nic nie pozapychało go. Pewnie za, poza odcinkiem zasieję. W sumie co ja chcę siać? Tutaj będzie pszenica. Tu będą ziemniaki z boku na tym pasku. Eee, I na tym trzecim polu pewnie będzie jakiś owies czy coś. No myślę, że o, myślę, że owies będzie dobrym wyborem. Też niedługo dopłaty przyjdą, już czekam. Myślę, że tak listopad, grudzień, że w grudniu już przyjdą. Może niedużo, ale coś tam zawsze skapnie. Dobra. Lecimy na chatę. Jedyny minus tego siewnika to to, że już te trzy metry jest szeroki, on wystaje poza ciągnik, trzeba uważać. O, dobra. I tu sobie wjeżdżamy. Odepnę go sobie już chyba poza odcinkiem w sumie. Co, ja się będę z wami żegnał. Do następnego odcinka, cześć i papa. O kurwa, <laughs> elo, widzicie? Jedzcie, jedzcie danonki, będziecie mieli zdrowe kości, będziecie mogli tak ciągnikami rzucać jak ja. Do następnego odcinka, cześć i papa, elo!